No mówię ci, że coś tam wtedy widziałem, Reksiu. No taką jakby poświatę. Nie, nie elektryczną od węgorzy i nie. Nie było to też przysłowiowe światełko na końcu tunelu. No nie wiem, gogle miałem zaparowane. Jak wreszcie wyciągniemy piecyk, to będziemy mogli odbudować akwalung i... No, coś się przyczepiło do naszego magnesu. Odważnie! No to klops. To był nasz jedyny magnes. Dobrze kombinujesz, Reksiu. Czymś metalowym wyłowić magnes. No właśnie, czym? Co metalowego można przywiązać na końcu wędki? Haczyk! Oczywiście, genialne! No to już! Mamy! Ja mam! U mnie w piwnicy wisi pod sufitem. Odstrasza dżdżownicę. No ja nie mogę. Muszę trzymać wędkę. Ty idź. No idź już, nie wietrz żadnych haczyków. Haczyk to haczyk, no. Nie ma w tym żadnego haczyka. No, pod łóżkiem w komnacie hibernacyjnej, no. No tylko nie obudź mi Molly. Nie, no niech jeszcze z miesiąc pośpi. Trzymam wędkę, oj jak trzymam, zobacz.
Ominąwszy śpiącą Molly, dzielny pies Reksio przecisnął się przez wąski korytarz i znalazł się w norze, która zgodnie z wytycznymi była piwnicą Kretesa. Już, już przysnąłem na chwilę, rozejrzawszy się po piwnicy, Reksio odkrył, że może sobie po niej połazić. Tak, Reksiu, to faktycznie porywająca możliwość. Hej, graczu, na co czekasz? Zamiast marnować czas na czytanie tego tekstu, może byś pomógł Reksiowi zrzucić parę kalorii. Pamiętaj, że dwa szybkie kliknięcia zmuszą Reksia do biegania. Reksio, zmęczywszy się nieco, przystanął, by chwilę odetchnąć. Niestety bezlitosny scenarzysta nie przewidział w tym miejscu przerwy. Natychmiast na dole ekranu zabłysła żarówka oznaczająca nowe zadanie. Zadanie zdobyć haczyk. Warto wspomnieć, że niebieska żarówka to najbardziej użyteczna żarówka, z jaką kiedykolwiek miałeś do czynienia. Graal wszystkich żarówek. Zadanie, wczytanie, zapisanie gry, a i nawet opuszczenie przygody. Czego chcieć więcej?
Reksio, zmęczywszy się nieco, warto wspomnieć, że niebieska żarówka to najbardziej... Reksio bezzwłocznie wziął się do roboty, narzekając pod nosem na ciężki los bohatera gry przygodowej. To dobry moment, aby spróbować poszukać jakichś użytecznych przedmiotów. Reksio przystawił pralkę nieco bliżej wielkiej figury. Reksiowi nadal żółte coś wystające zza kotary okazało się olbrzymiej wielkości plastikową imitacją żółtego sera. Wymamrotał pod nosem zdziwiony Reksio i znanym sobie i tylko sobie sposobem schował ser do kieszeni. Brawo! Udało ci się zebrać swój pierwszy przedmiot. Dobrym pomysłem byłoby spróbować go użyć. Oczywiście na pewno domyślasz się, że aby to zrobić, trzeba kliknąć na nim. Gdy to już zrobisz, kliknij na miejsce, inny przedmiot, może osobę, aby spróbować go użyć. Warto wspomnieć, że w każdej chwili możesz obejrzeć, jakie przedmioty bohater trzyma w kieszeni. Kliknij na zawór i niech dzieje się magia. Ciekawe, czy domyślisz się, jak ukryć przedmioty. Reksio przystawił ser do pralki i odetchnął z ulgą. Ser bowiem ciążył mu w kieszeni niemiłosiernie. Praktycznie wiesz już prawie wszystko. Jeśli nie masz nic lepszego do roboty, to kliknij na czerwoną żarówkę. Żarówka znaku zapytania to prawdziwie pomocna dłoń dla każdego poszukiwacza przygód. Dotknij, a zobaczysz, na co warto zwrócić uwagę. Super, prawda? Nie? Miałem nadzieję, że ci się spodoba.
Reksio podniósł portret i zwrócił uwagę, że Kretes nie ma uszu. Obu. W ogóle. Reksio nie znalazł na półkach nic wartego uwagi. Przynajmniej nic, co pozwoliłoby mu dostać się do haczyka. Reksio nie bardzo miał ochotę zbliżać się do kieszonkowego reaktora atomowego, który najlepsze lata miał już za sobą. Niestety, ołowiany kombinezon gdzieś mu się zapodział. Klikniesz wreszcie w tą świecącą żarówkę na dole ekranu? Niezidentyfikowany obiekt latający. Całkiem niebrzydki, pomyślał Reksio. Reksio uważnie przyjrzał się mapom leżącym na półce. Jako jedyny na świecie pies wiedział już, gdzie leży Atlantyda i poznał plan strefy 51. Skrzypce przypomniały Reksiowi czasy, kiedy Kretes korespondencyjnie uczył się na nich grać. To były straszne wspomnienia. Reksiowi do dziś lekko szumiało w lewym uchu. Potężna kariatyda na środku piwnicy wydawała się wręcz stworzona do odczepiania haczyków spod sufitu. Autoportret Kretesa posłużył za wygodną kładkę. Reksio chwycił za haczyk i pociągnął mocno. A jednak był w tym wszystkim jakiś haczyk. Tymczasem zaniepokojony przedłużającą się nieobecnością przyjaciela Kretes, wprawdzie niechętnie, ale jednak, postanowił go odszukać.
Tak, ominął mnie śpiącą i przecisnął się przez wąski korytarz.
No skąd wiesz, skoro spałaś?
Głos narratora mnie obudził.
No dobra, idę po niego. O matku, na Boga Twaroga! A co to za nieład? Reksiu! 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 No chyba spadł w tę mroczną czeluść. Muszę go ratować! Muszę wybudować windę i się tam opuścić w tę oto mroczną czeluść. Reksiu! Reksiu, jesteś tam? Oj, trzeba było czymś zabezpieczyć tę zapadkę, a nie przykrywać dywanem i liczyć, że jakoś to będzie. Kolejny punkt dla rozsądku. Stan rywalizacji zatem to Kretes 3, rozsądek 507. Echo! Echo! O, mam szczęście. Komplet materiałów do zbudowania windy. Komplet runął w przepaść. Ale ze mnie jednak nie zdara.
No, jestem odważny, ale nie głupi. Bez konkretnego powodu wolę nie drażnić bestii. Te jego zębiska, ten mord w oczach. Żelazny zapas makaronu na wypadek konfliktu nuklearnego. Żelazny dosłownie i w przenośni. Leży tu ponoć od lat 70. O! Miska, którą dostaliśmy od Reksia na rocznicę. No tak, tu wisiał haczyk. Teraz wszystko rozumiem.
Na pewno wszystko rozumiesz.
No nie bardzo, ale nie chciałbym wyjść na mało rozgarniętego. Zbieram ziarenek garstkę.
Znalazłszy zarówno miskę, jak i ziarno, Kretes pomyślał, że mógłby je połączyć na panelu kieszeni, aby otrzymać nowy przedmiot.
Co? Na pewno tak nie pomyślałem. Jeśli chcesz wiedzieć, to myślałem akurat o jabłkach i ich roli we współczesnym świecie.
Połącz miskę z ziarnem. To taka podpowiedź.
No dobra, już dobra, ale sam bym na to też wpadł.
Łączenie przedmiotów to jedna z tych funkcji, którą znienawidzisz, ponieważ przyda się w najmniej oczekiwanych momentach przygody. Otwórz inwentarz, kliknij jeden przedmiot, potem drugi i jak będziesz miał szczęście, to pojawi się coś nowego. Najczęściej nic się nie wydarzy.
O matku! Połączyłem miskę z ziarnem i otrzymałem miskę z ziarnem. To niewiarygodna nowość. Broń masowego zniszczenia. Taka tam pamiątka z wycieczki do Iraku. Podobno później ktoś tego szukał. Cokolwiek stąd wylazło, na szczęście dawno już sobie poszło. Przynajmniej mam taką nadzieję. No, zawsze chciałem mieć dużą klatkę. Och, powiedziałem wyraźnie, że chcę komplet blach do tortów. Do tortów! Chciałem wypiekać, nie przypiekać. To nie moje jakby, co? Znaczy moje, ale nie. Odklejam od podkładu. O! Udało się! Łańcuch, jakże przydatny. Łańcuchów nigdy nie zawie. Czary mary i siup! Łańcuch na przykład rowerowy, gotów.
Nie mam pojęcia, co miałem na myśli, konstruując to ustrojstwo. Rower napędza trasę? A może trasa mogłaby napędzać rower? No i proszę, jak jestem zmyślny. Reksiolot napędza teraz kołowrót. Montuję zwój z makaronem. A to się akurat nawet czasem przydaje. No, jako magiel na przykład. Tu wiążę solidny supeł. O. To trochę kłopotliwe. <clears throat> Umówmy się, że był to po prostu nieszczęśliwy wypadek, dobrze? To będzie doskonała kabina. Diesel, chodź tu, chomiczku. Mniam, mniam, cacy dla gryzu. Pójdziesz ze mną, dobra? Siedź i się nie ruszaj, dopóki nie powiem. No, teraz, Diesel, biegnij, malutki. No czemu nie biegniesz? No przecież biegnij, no potrzebujesz dodatkowej motywacji? Tak zwana motywacja. Mam nadzieję, że mu się w głowie nie poprzewraca od tego dobrobytu. Ruszaj, Diesel, ruszaj, no wysil te krótkie łapki.
O matku, gdzie ja dolazłem? Reksiu!
Mieszkańcy Pokopane częstokroć mają coś ciekawego do powiedzenia i warto z nimi zamienić słówko. By tego dokonać, po prostu kliknij na spotkanej postaci, a bohater zajmie się resztą.
Co? Gdzie? Jaki znowu bohater? No cudownie, znów wszystko na mojej głowie. To może jeszcze po frytki polecę. No to co za ślady? Tak jakby żaby, no ale z ogonem? Chyba że ktoś tu był wleczony. Ale śmietnik. Witam i dzień dobry.
Dla kogo dobry, dlatego dobry.
Dla kogo, dla tego, szukam kolegi.
A ja nic nie widziałem, ja tu tylko moknę.
A może gdybym...
To wtedy może...
No kręć się, a tu nie leci. No kręć się, a tu nie leci. No kręć się, a tu nie leci. No kręć się, stąd leci. No kręć się, stąd leci. No kręć się, stąd leci. No kręć się, a tu nie leci. I proszę bardzo, nie leci. Panie, żyje pan?
No, żyję. Ale co to za życie?
Moment, zaraz tam do pana podejdę. No i?
No i bardzo panu dziękuję. Wzruszył mnie pan taką szczerą chęcią pomocy. Rzadko się to zdarza ostatnio. Nazywam się Alfredo.
Kret Kretes, bardzo mi przyjemnie.
No właśnie, mi też.
No, to widział pan mojego kolegę? Taki wysoki, raczej białawy, bez wąsów chyba.
Ciii. Oczywiście, że widziałem. Jak mogłem nie widzieć? Wszak tu siedzę. Zabrali go.
Kto? Gdzie?
Ciii.
Nastały niespokojne czasy, wie pan. Ściany mają uszy.
Zatem przechodzę na konspiracyjny szept. Kto zabrał Reksia i dokąd?
No, strażnicy, rewolucjoniści pojmali go i zawlekli zapewne do więzienia.
Do więzienia? Zaraz, a co to w ogóle jest za miejsce? No ta tu grota.
A to? No przecież miejskie wysypisko odpadów.
Miejskie? U mnie w piwnicy? O jakie miasto tu chodzi?
No oczywiście, Pokopane, stolicę przewspaniałej Republiki Batatowej Rio Kretos. Co pan nie tutejszy?
No, nie tutejszy najwyraźniej.
A, turysta, trzeba było od razu. Nieczęsto ostatnio tu bywają turyści. Nasz burmistrz panicznie boi się szczurzych szpiegów. Ciężko dostać papiery.
Powie mi pan, gdzie jest to więzienie? Muszę uwolnić przyjaciela i szybko skończyć z turystyką.
No ba, nawet dam panu mapę miasta. Proszę, jesteśmy tu, a więzienie jest tu.
O, dziękuję panu, panie Alfredo.
A ja panu.
Brawo! Udało ci się zdobyć mapę. To najlepszy i najpewniejszy sposób poruszania się po wszystkich ważnych miejscach w Pokopane. By jej użyć, kliknij na żółtą żarówkę, a potem wybierz lokację, do której Kretes ma przejść. Pamiętaj, ilekroć żarówka błyska jak opętana, to znaczy, że nowa lokacja została dodana do mapy.
Mnie to tak w ogóle zastanawia, kto to wymyślił te żarówki. Niby, że co to jest? Symbol rozświetlania mroków średniowiecza, czy jakieś ukryte marzenie o zostaniu elektrykiem? Co będzie w następnej części? Żyrandole?